Endoprotezoplastyka stawu biodrowego jest procedurą, którą należy wykonać zgodnie z pewnymi założeniami, to znaczy od zaplanowania samej operacji, dobór implantu, dobór pacjenta. Na podstawie tych wszystkich jakby parametrów dobieramy również dojście operacyjne. Obecnie najczęściej stosowane dojścia operacyjne przednie, przednioboczne bądź tylnoboczne są tak naprawdę dojściami, które są wszystkie w rękach odpowiednio przygotowanego chirurga, są dostępami, które są bardzo skuteczne. Natomiast oczywiście każdy z tych dojść do stawu biodrowego może być wykonany w sposób, w cudzysłowie, delikatny bądź bardziej agresywny i tak naprawdę chirurg i jego ręce, jego plan na całą operację jest decydujący, jeśli chodzi o małoinwazyjność samej operacji.